Bardzo proszę.
Czy pan się spotka z rolnikami, którzy tutaj przyjechali właśnie do pana?
Czy może pani poczekać do zakończenia konferencji?
Panie premierze, czy spotka się pan z rolnikami, którzy przyjechali tutaj do pana?
Czy może pani nie przeszkadzać? Czy może pani nie przeszkadzać? Bardzo o to proszę.
Konferencję. Proszę Państwa, chciałbym dodać, że odcinek obwodnicy ma długość 5 km, składa się z 5 rond, jednego wiaduktu nad torami kolejowymi, jednego węzła i to jest wartość inwestycji 71 milionów.
Panie premierze! Teraz pan nie powie, że pan nie widzi.
Czy może
Dobrze, dobrze, dobrze.
pani się cofnąć za linię?
Ale ja nagrywam.
Mnie nie zielona linia, proszę się cofnąć.
Proszę mnie nie szarpać. Dobrze, cofnę się, tylko niech pani mnie puści.
Proszę się cofnąć za linię. Proszę się cofnąć za linię, rozumie pani?
Dobrze, cofnę się, jak pani mnie puści.
Nie, panią puszczę, jak pani się cofnie za linię.
Dobrze, no.
Proszę się